Jak smakuje życie? Jak smakuje życie tuż przed śmiercią? Nie wiedziałem do pewnego momentu, kiedy spojrzałem na mamę. Bo ona nieśmiało ją poprosiła, gdy ta zupełnie nieoczekiwanie po nią się zjawiła, aby poczekała z nieubłaganą chwilą, którą prędzej lub później mierzy się każdy. I choć złapała już ją za dłoń, czarna pani na prośbę przystała, nie mówiąc nic. Przypatrując się z ukrycia, sama była pełna podziwu, jak można cieszyć się z każdej sekundy życia, zdając sobie samej sprawę, jak wielka i zaskakująca jest tajemnica bycia.